Jeszcze w 1940 roku, przeczytam, wszyscy lekarze wiedzieli, że wrzody mogą zależeć od rdzenia kręgowego. Tam mamy dwa układy, sympatyczny i parasympatyczny. Tutaj mamy rdzeń kręgowy, dużo tego tu jest, ale nas interesuje ta ósemeczka, czyli odtąd dotąd. O, i gdzie nas to prowadzi? Właśnie tutaj do układu, całego układu trawiennego i między innymi do żołądka. Więc jeżeli jest ucisk na nerw, na rdzeń w tym rejonie akurat, powstaje problem. I tutaj co to jest ten układ nerwowy autonomiczny? Współczulna, czyli sympatyczny, przywspółczulna, parasympatyczny, tak? To są antagoniści, czyli jeden i drugi działa przeciwlegle. I w jamie brzusznej układ współczulny będzie zwalniał perystaltykę jelit, a układ przywspółczulny przyspieszał. To taka ciekawostka. Więc jeśli chodzi o tamte czasy, to wiecie, jak się leczyło wrzody żołądka? Jeżeli były bardzo ciężkie przypadki, czyli krwawienia, na przykład żołądka, trzeba było szybko działać i to już bardzo poważny problem. No dzisiaj też właśnie te blokery pompy protonowej, one też są potrzebne. To nie jest tak, że te tabletki nie są potrzebne. Jeżeli jest poważny problem, to trzeba je brać, ale tylko ściśle i krótko, według zaleceń lekarza i brać w krótkim czasie, czyli przez powiedzmy parę tygodni, a nie latami, tak jak to ludzie w tej chwili robią, żeby sobie ulżyć. Wracając do tematu, czyli takie ciężkie przypadki, wiecie co robiono? Taki zabieg, który się nazywa wagotomią, czyli polega to na przecięciu, ja sobie tutaj z notatek moich skorzystam, przecięciu nerwu błędnego. To nawet nie była operacja, tylko zabieg 20-minutowy i pacjent zdrowiał. Czyli nerw błędny, interesuje nas ten fragment, należy do autonomicznego układu nerwowego o charakterze przywspółczulnym. Teraz dalej zobaczmy obszar unerwienia. Interesuje nas tutaj to, co jest na dole. Parasympatycznie wszystkie narządy klatki piersiowej i tutaj i jamy brzusznej i między innymi żołądek. I wtedy leki przepisywano na receptę takie, które hamowały wydzielanie soków żołądkowych za pomocą nerwów.
Zawierały bizmut. Ochotę, kochani, to sobie o tym poczytajcie, jeżeli kogoś właśnie problem wrzodów dotyka. Warto. Ta wagotomia to był taki już ostateczność w bardzo trudnej sytuacji, kiedy są krwawienia z żołądka, tak? Wrzody krwawią. Natomiast łagodniejsze leczenie i bardzo skutecznie w latach 70., 80. na Akademii Naukowej profesora Dębskiego stosowano co? Nalewkę spirytusową na wrzody. I z bardzo dobrymi rezultatami. Czyli co się działo? Chory dostawał 30 do 50 gramów spirytusu codziennie rano na czczo i po 10 dniach chory wychodził do domu i był zdrowy.
Czyli
Już kończąc temat wrzodów, żeby poradzić sobie z tym problemem, to po prostu może dobrze by było pomyśleć o nalewce spirytusowej albo po prostu o spirytusie, tylko dobrze jest skonsultować się z jakimś mądrym lekarzem, który uznaje te metody. I bardzo dobra jest nalewka spirytusowa z propolisu.
teraz.
Dzisiaj minęło 60 lat od tamtego czasu i różnica jest taka, że kiedyś próbowano kogoś wyleczyć z danej choroby, a w tej chwili jest tendencja taka, żeby kogoś długotrwale leczyć, ale żeby ta choroba była chorobą przewlekłą i żeby nadal problem się utrzymywał, tylko chwilowo ten może łagodzić symptomy, które są spowodowane tą chorobą. Czyli krótko, zwięźle i na temat. Inhibitor z łacińskiego powstrzymanie, czyli substancja chemiczna, która powoduje zmniejszenie szybkości reakcji chemicznej i takim inhibitorem można nazwać zarówno substancję powodującą spowolnienie lub zatrzymanie reakcji niekatalizowanej. Zapamiętajmy to, czyli to jest powstrzymanie i spowolnienie. I pompa protonowa, co to jest? Integralne białka błonowe, błona śluzowa żołądka, przypominam, zdolne do transportu protonów. I teraz zwróćmy uwagę tylko na to. Protony to są jony wodorowe. Co by to nie znaczyło. I w przetłumaczeniu z polskiego na nasze za chwilę powiem, dlaczego te jony wodorowe są takie ważne. Dla porównania popatrzmy, jak działają leki z bizmutem. Bizmut, lek o miejscowym działaniu przede wszystkim, wybiórczo osłaniającym uszkodzoną błonę śluzową żołądka. Działanie przeciwwrzodowe polega na powstaniu warstwy ochronnej w kwaśnym środowisku żołądka na skutek i tak dalej. I co robi dalej? Chroni ona błonę śluzową przed działaniem kwasu solnego i pepsyny, co pozwala na szybsze gojenie się ubytków. Czyli lek z bizmutem działa miejscowo, natomiast inhibitory pompy protonowej co robią? Odkwaszają nam cały żołądek. Wnioski nasuwają się same. Błona śluzowa i jej nawodnienie. Dlaczego te jony wodorowe są takie ważne? Kochani, wróćmy teraz do meritum sprawy, czyli do błony śluzowej żołądka. Tutaj mamy żołądek i dwunastnicę i nas interesuje, już wiemy, o co chodzi, o błonę śluzową nawodnioną i odwodnioną. I tutaj przy odwodnionej widzimy wyraźnie penetracja kwasu solnego, nie innego. I tutaj mamy, proszę bardzo, warstwę śluzowa, bo ta reszta nas nie interesuje w tej chwili. Zobaczmy, to jest nawodniona. Tu jest pokarm i kwas, natomiast tutaj jest ta błona śluzowa nawodniona. Tu jest błona śluzowa odwodniona. I zobaczcie, jak ten kwas tu penetruje. On po prostu zżera odwodnioną śluzówkę, kwas solny po prostu sobie trawi. I dlaczego wodorowęglan? Popatrzmy, co chodzi z tym wodorowęglanem. Znajdujący się w błonie śluzowej blokuje przenikanie kwasu. I teraz, jeżeli błona śluzowa jest odwodniona, to kwas solny po prostu penetruje błonę śluzową i zaczynają się wrzody i nadżerki. Tyle krótko i na temat. Żeby postawić kropeczkę nad i, proszę zobaczmy. Warstwa błony śluzowej żołądka pokrywa śluz. To już wszystko wiemy. Tu sobie każdy może spokojnie przeczytać. Jest to naturalna bariera ochronna żołądka i znajdujące się pod nią komórki wydzielają co? Znowu wodorowęglan sodu. Dlaczego on jest taki ważny? On zostaje uwięziony w warstwie śluzu, czyli tutaj. I co dalej? Kiedy kwas solny z wnętrza żołądka usiłuje przeniknąć przez tę barierę, wodorowęglan sodu go neutralizuje.